Witajcie w pierwszej recenzji na moim kanale. Dzisiaj zrecenzuję gazetę Giants Software, która leży tutaj przed nami. No dobra, ale nie przedłużając, skupmy się na wyglądzie. Na pierwszy rzut oka widać pakunek tutaj, że go jakoś zerwę. Przyczepiłem do okładki właśnie jakimś klejem. Może sobie go... A, nie mam czym, ale ogólnie to wydaje mi się, że to są jakieś plakietki. Nie wiem, ale taki gadżecik właśnie z Farming Simulator 19. Dobrze, jak pewnie widać, gazeta jest wykonana z naprawdę solidnego materiału. Kartki tej nie mogę wam pokazać, ale są bardzo dobre. Okładka też fajny materiał. Jest w miarę dobrze zszyte, więc nie powinno się rozwalić, z czym miałem problem w przypadku innych gazet, ale dobra, przechodząc do treści. Możemy znaleźć spis nowości, projekty, mody i wiele więcej. Wybaczcie mi, widzowie, za to przerywanie, ale chciałbym prosić Was o docenienie tej treści w postaci stawiania suba z dzwoneczkiem i lajka ze względu na pracę, którą tutaj wykonałem. Sam muszę przyznać, że ten film był najbardziej czasochłonnym do tej pory. To tyle, miłego oglądania. Do gustu szczególnie przypadło mi to, że było dużo wywiadów, nie spotkałem się w innych gazetach z grami, także props za profesjonalizm. Tak, by the way, to gazeta dostępna jest w wersji fizycznej, jak widzicie w sklepach Empik można ją kupić stacjonarnie za 11 zł i 39 grosza. Wersja elektroniczna jest dostępna na oficjalnej stronie Giants Software za 3,5 euro. Przejdźmy bez przedłużania do pierwszego kryterium, czyli do wykonania. Mogę powiedzieć o nim same dobre rzeczy. Na pewno kartki są bardzo dobre, okładka jest niczego sobie, jedynie do tłumaczenia można się trochę przyczepić, ale wykonanie z zewnątrz naprawdę przyzwoite, solidne 9 na 10. Do treści nie mogę dużo powiedzieć, poza tym, że znajduje się tu dużo rzeczy związanych ze społecznością. Jedynie co trochę zawiodłem się na opisie DLC, w tym przypadku Plants and Parties Pack 9 na 10. Myślę, że w przypadku trzeciego kryterium można zastosować ocenę 10 na 10 ze względu na rozsądny dobór rozmaitych udogodnień w postaci modów, które są tutaj ładnie opisane, co przydaje się zwłaszcza na PS-ie, Xboxie, gdzie ilość modów jest ograniczona. Poza tym rozmaite wywiady, projekty, jednym słowem żyć nie umierać. Cena jest bardzo dobra jak za magazyn, więc zasługuje na 10 na 10. Dobra widzowie, jeszcze tak na szybko jestem właśnie na stronie Giants Software, ponieważ obróciłem sobie tą kartę, bo to było w tym takim pojemniczku i tam była zdrapka z kodem, także sobie go teraz wpiszmy.
O, Farming Simulator 19, nice. Można normalnie sobie chyba grać i chyba to jest jakaś bardziej odnowiona wersja. No ogólnie mega spoko, nie spodziewałem się, że ten dodatek do gazety jest taki świetny i oceniam go na solidne 10 na 10. No, jest to chyba jak najbardziej grywalne, jak to się... O, tutaj słonecznik, ale to fajnie wygląda. Mapa jak wygląda. Taka, no taka klasyczna, trochę mała nawet. Mamy tutaj finanse, podgląd pojazdu, ceny. Jest tu sklep, jest sklep. I tutaj ochrona roślin. Ty, normalnie jest taki sprzęt. Bo w 25 go dodali dopiero niedawno. Co jest to? Potem się pozbyli tego sprzętu. No, pięknie. No, wydaje mi się, że można grać. Jak chcecie, widzowie, żebym nagrał jakiś odcinek, no to piszcie. Moją opinię widzieliście przed chwilą, więc 10 na 10. Moja ocena końcowa tego magazynu to mocne 9,5 10. Polecam zakupić. To było na tyle. Mam nadzieję, że nieźle się Wam oglądało tę recenzję. Magazyn polecam kupić. Trzymajcie się, cześć.